Cześć wszystkim i witajcie na kanale Cień Tajemnicy. W dzisiejszym odcinku zanurzymy się w mrożące krew w żyłach historie, które wydarzyły się naprawdę. Opowiem Wam o niewyjaśnionych spotkaniach i przerażających sytuacjach, które na zawsze odcisnęły piętno na tych, którzy ich doświadczyli. Zostańcie ze mną do samego końca, bo to, co usłyszycie, może Was szokować, a najdziwniejsze zwroty akcji dopiero przed nami. Pracowałem na nocnej zmianie w lokalnym Auchan w czasach, gdy market był jeszcze otwarty 24 godziny na dobę. Przez całą moją zmianę przewijało się zwykle mniej niż 10 klientów, ale to wcale nie oznaczało, że mogłem siedzieć i nic nie robić. Kiedy nie obsługiwałem kogoś przy kasie, moim zadaniem było wykładanie towaru na półki. To był jeden z tych większych hipermarketów, więc często na zmianie była jeszcze jedna osoba, ktoś z ochrony albo ekipa sprzątającej. Ale tej konkretnej nocy byłem tam kompletnie sam. Wykładałem właśnie płatki śniadaniowe, kiedy usłyszałem, jak coś z hukiem spada po drugiej stronie regału w sąsiedniej alejce. Zawsze słyszałem, kiedy automatyczne drzwi wejściowe się otwierały, wydawały najgłośniejszy dźwięk w całym sklepie. Dlatego trochę mnie zaskoczyła myśl, że w środku mógł być klient, którego nie zauważyłem. Oczywiście na początku nie było w tym nic dziwnego. Dopiero kiedy spojrzałem w lewo i zobaczyłem mężczyznę stojącego na skraju alejki, wpatrującego się we mnie pustym wzrokiem, poczułem dziwny niepokój. Czy w czymś pomóc? Zapytałem go. Nie, czy mógłby mi pan tylko wskazać, gdzie są jajka? Odpowiedział. Nie wyglądał normalnie. Miał dziwną twarz, nie tyle brzydką, co po prostu nietypową. Jego górna warga wystawała jakoś nienaturalnie do przodu, prawie jak u postaci z Simpsonów. Poczułem się nieswojo na myśl, że będę musiał go skasować. Szybko dokończyłem alejkę z płatkami i kiedy skończyłem, zacząłem pchać wózek z towarem w stronę magazynu. W połowie drogi ten sam facet nagle zaszedł mi drogę, wychodząc z bocznego przejścia. Muszę zaznaczyć, że gość miał pewnie z 35 lat, a ja wtedy zaledwie 22, chociaż wyglądałem na znacznie młodszego. Zatrzymał mnie i zaczął niezręczną gadkę. Pytał o imię, wiek, czy i gdzie studiuje, dlaczego pracuję na nocnej zmianie. Jego pytania stawały się coraz dziwniejsze, kiedy zapytał, czy często chodzę na imprezy i czy mam dziewczynę. Powiedziałem, że nie, a wtedy on, kładąc mi rękę na ramieniu, zapytał, czy kiedykolwiek miałem chłopaka. Natychmiast ruszyłem z wózkiem, ale on podążył za mną. Powiedziałem mu, że nie jestem zainteresowany tym, co tam sobie myśli. Przyspieszałem coraz bardziej, aż w końcu dotarłem do magazynu na zapleczu. Nie wszedł za mną. Teoretycznie nie powinno wstawać na zapleczu zbyt długo, żeby unikać kradzieży. Stwierdziłem, że najlepiej będzie po prostu poczekać na niego przy kasie, aż zapłaci za swoje zakupy i wyjdzie.
Ale czekałem tam z 20 minut, a on się nie pojawił. Uznałem, że sobie poszedł. Nieważne, czy ukradł jajka, czy coś jeszcze, nic już nie mogłem z tym zrobić. Musiałem skorzystać z toalety, więc szybko pobiegłem na tył sklepu do łazienki dla personelu. Chwilę po tym, jak usiadłem na toalecie, serce podskoczyło mi do gardła, gdy usłyszałem otwierające się drzwi łazienki. Z trudem powstrzymałem chęć, by krzyknąć coś w stylu „nie wolno tu wchodzić”, ale nie chciałem zdradzać swojej pozycji. Podniosłem nogi, żeby nikt nie zobaczył mnie pod drzwiami kabiny. To, co stało się później, było po prostu przerażające. Siedziałem tak przez dłuższą chwilę, wpatrując się w podłogę, nie ruszając ani jednym mięśniem. Kiedy w końcu podniosłem wzrok, zobaczyłem oko, które zerkało na mnie przez szparę w drzwiach kabiny. Krzyknąłem, wiedziałem, że jestem w pułapce, wiedziałem, że mam tylko jedną szansę na ucieczkę. Chwyciłem nóż do kartonów, który miałem w kieszeni i zacząłem przesuwać go przez szparę w drzwiach, zmuszając gościa, by odsunął oko. Wykorzystałem tę okazję, by z całej siły pchnąć drzwi kabiny prosto na jego twarz, a potem rzuciłem się do ucieczki z łazienki i dalej, na zewnątrz sklepu. Dzwoniłem do szefa chyba z 5 razy, zanim w końcu odebrał. Wyjaśniłem mu wszystko. Kazał mi wezwać policję, więc tak zrobiłem. Oczywiście, zanim policja przyjechała, mężczyzny już dawno nie było w sklepie. Po tym incydencie miałem jeszcze tylko 2 nocne zmiany i na szczęście nigdy więcej go nie spotkałem. Kiedyś pracowałem na nocnej zmianie na stacji benzynowej, gdzieś przy autostradzie na kompletnym odludziu, od północy do 6 rano. Ruch był praktycznie zerowy. Przez całą noc przyjeżdżała może jedna, góra dwie osoby, żeby zapłacić gotówką za paliwo. To była strasznie nudna i przygnębiająca praca, zwłaszcza na cmentarnej zmianie, ale właśnie skończyłem studia i musiałem spłacać kredyt studencki. Jedynym powodem, dla którego trzymałem się tej roboty, było to, że szef dorzucał mi dodatkowe 15 zł za godzinę za pracę w nocy. Pewnej zimnej, grudniowej nocy robiłem to, co zwykle. Czytałem gazetę, grałem w gry na telefonie i tak dalej. Nagle zauważyłem światła samochodu zjeżdżającego z autostrady na parking. To był czerwony pick-up. Ktoś wysiadł i zamknął drzwi. Wróciłem do czytania, widząc, że mężczyzna stoi przy dystrybutorze. Założyłem, że nie będzie płacił gotówką. Kilka chwil później podniosłem wzrok i zobaczyłem, że wciąż stoi w tej samej pozycji, gapiąc się na dystrybutor.
Poczułem się niemal w obowiązku, żeby wyjść i mu pomóc. Najwyraźniej był zdezorientowany. Poczułem, jak zimny dreszcz przebiega mi po plecach, gdy zobaczyłem, jak mężczyzna o wzroście ponad 1,80 m powoli odwraca głowę w moją stronę. Nie mogłem dostrzec żadnych rysów jego twarzy, ale wiedziałem, że na mnie patrzy. Ja próbowałem udawać, że tego nie zauważyłem, wracając do czytania gazety. Oczywiście, tak naprawdę już nie czytałem, ja byłem trochę wstrząśnięty tym facetem na zewnątrz. Chciałem tylko, żeby zapłacił kartą i wyszedł. Podniosłem wzrok i aż sapnąłem, bo mężczyzna był teraz znacznie bliżej frontowych drzwi budynku. Nie byłoby to aż tak niepokojące, gdyby nie fakt, że on się nie poruszał, po prostu stał nieruchomo jak wcześniej, wciąż patrząc w moim kierunku. Podszedłem do drzwi, żeby przyjrzeć mu się z bliska. W jego twarzy wciąż widziałem tylko czerń. Zamknąłem drzwi na klucz i odwróciłem tabliczkę z otwarte na zamknięte. Nie obchodziło mnie, czy to może mi narobić kłopotów. Nie zamierzałem ryzykować, bo szczerze mówiąc, byłem śmiertelnie przerażony. Wróciłem za ladę i usiadłem na jednym z pojemników na podłodze, byle tylko nie widzieć już tego mężczyzny na zewnątrz. Siedziałem w tej pozycji przez dobrych 5 minut, pisząc do wszystkich znajomych, których miałem, żeby sprawdzić, kto nie śpi. Desperacko chciałem komuś o tym opowiedzieć. Kiedy w końcu wstałem, żeby sprawdzić, czy już go nie ma, wydałem z siebie głośny krzyk, bo mężczyzna był teraz tuż za drzwiami. Podniosłem słuchawkę telefonu na ladzie i zadzwoniłem na policję. Dyspozyturka niechętnie chciała wysłać kogoś z powodu sposobu, w jaki opisałem sytuację, ale przekonałem ją. Schowałem się za ladą, zwinięty w kłębek jak dziecko. Zacząłem słyszeć ciężkie łomoty w drzwiach. Nie niewinne pukanie, żeby zwrócić moją uwagę, mówię o łomotaniu i waleniu, próbującym wyważyć drzwi. A potem, w końcu, to ustało. Usłyszałem dźwięk uruchamianego na zewnątrz samochodu, który następnie odjechał. Wyjrzałem na zewnątrz, a jego już nie było. Na parking wjechał radiowóz i samochód policji stanowej. Zgłosiłem czerwonego pick-upa i powiedziałem im, w którym kierunku, jak sądzę, pojechał. Nie mogłem opisać jego twarzy, bo widziałem tylko czerń. Oczywiście policja niewiele mogła zrobić, ponieważ mężczyzna tak naprawdę nic nie zrobił. Kilka miesięcy później rzuciłem tę pracę i znalazłem inną w mieście. To było 2 lata temu. Wezwano mnie na nocną zmianę od 22 do 4 rano do sklepu Żabka, bo ktoś się rozchorował. Sklep znajdował się przy ruchliwej drodze w dość spokojnej wiejskiej okolicy. Podczas nocnej zmianie można było się spodziewać od 10 do 20 osób, które wpadną kupić piwo lub coś innego.
Tej konkretnej nocy przyszedł jeden facet w wieku około 20 kilku lat. Zaczął wydawać dziwne dźwięki, takie głośne krzyki. Założyłem, że ma jakąś niepełnosprawność intelektualną. W zasadzie mój brat ma niepełnosprawność intelektualną, więc od razu poczułem do tego faceta współczucie. Podszedł do lady bez żadnych zakupów, z głową skierowaną w moją stronę, ale oczami wpatrzonymi w sufit. Poczułem się nieswojo, szczerze mówiąc, nie wiedziałem, jak sobie z tym poradzić. Próbowałem z nim rozmawiać, ale odpowiadał tylko głośnymi dźwiękami. Ciągle sprawdzałem, czy jest z kimś na zewnątrz, ale był sam. Na parkingu nie było żadnych samochodów, więc założyłem, że przyszedł pieszo. Stał tak długo, patrząc w sufit i wydając dźwięki, że próbowałem go wyprosić, podając mu paczkę chipsów i mówiąc, że może już iść. Próbowałem znaleźć jakiś numer telefonu, żeby wezwać kogoś, kto by mu pomógł. Wtedy, nagle, w końcu odwrócił się i wyszedł ze sklepu. Było mi strasznie przykro z powodu tego człowieka, ale jednocześnie czułem lekki niepokój. Jakąś godzinę później zadzwonił telefon na ladzie. Podniosłem słuchawkę i usłyszałem znajome krzyki tego mężczyzny sprzed chwili. To mnie zaskoczyło. Nie wiedziałem, co myśleć, poza tym, że to musi być jakiś żart. Rozłączyłem się i teraz stawałem się paranoikiem na punkcie otoczenia, ciągle sprawdzając, co dzieje się na zewnątrz przez okna. O 4:00 nad ranem przyszła osoba, która miała mnie zmienić, w końcu pozwalając mi iść do domu. To już nie był mój problem. Wróciłem do domu i rzuciłem wszystkie swoje rzeczy na stół, gotowy do snu. Ale mój telefon zadzwonił w ciągu minuty od wejścia do domu. Przeszył mnie zimny dreszcz. Dlaczego ktoś miałby dzwonić o 4:00 rano? Mogłem sobie tylko wyobrazić, że to złe wieści. Przygotowałem się i odebrałem telefon, żeby znowu usłyszeć tego mężczyznę. Zrobiło mi się niedobrze, gdy słuchałem głośnych dźwięków, które wydawał. Z trudem rzuciłem telefonem na widełki. Przez całą noc czułem, jakby ktoś mnie obserwował, nawet przy wszystkich zasłoniętych żaluzjach, i mógłbym przysiąść, że słyszałem dziwne odgłosy dochodzące z całego mojego domu. Odmawiałem snu, dopóki nie wzeszło słońce. Mijały tygodnie, a ja zdążyłem już zapomnieć o całym zdarzeniu. Aż pewnego dnia, gdy po dłuższej przerwie zszedłem do piwnicy, zobaczyłem, że na podłodze porozrzucane są jakieś papiery. A kiedy wszedłem do schowka w piwnicy, zobaczyłem napisy na ścianach. Markerem na ścianie ktoś napisał „Żabka”, a obok adres sklepu, w którym pracowałem, i adres mojego domu. Najbardziej niepokojące było jednak to, że w schowku znalazłem też różne noże kuchenne i duży scyzoryk. To, co zaczęło się jako pozornie niewinna sytuacja, która mogła być żartem, ostatecznie przerodziło się w coś znacznie bardziej przerażającego.
Mieszkał tam na dole, Bóg jeden wie jak długo. Jestem po prostu wdzięczny, że z jakiegoś nieznanego mi powodu zmienił zdanie i odszedł, bo od tamtej pory nigdy więcej go nie widziałem ani o nim nie słyszałem. Mogę tylko powiedzieć, że ten człowiek jest niebezpiecznie chory. Pracuję w jednostce KOW od 9 lat i miałem sporo nocnych zmian. Zdecydowanie natknąłem się na dziwne rzeczy w nocy, ale nigdy nie zapomnę pewnej nocy, kiedy pracowałem z moim psem Sami, owczarkiem niemieckim. Miała wtedy 2 lata i była jeszcze trochę nowa w tej pracy, tak jak ja. Jechałem drogą otoczoną polami uprawnymi, gdy zauważyłem podejrzanie wyglądającego białego wana zaparkowanego wśród upraw. Oboje drzwi były otwarte. Błysnąłem światłami, żeby wywabić kogokolwiek, kto tam był. Nikt nie wyszedł, więc zaparkowałem i szybko rozejrzałem się po okolicy. Nikogo nie było widać, więc wziąłem ze sobą Samy, aby wytropić kierowcę wana. Gdy dotarliśmy do bagażnika wana, Samy zaczęła szaleć. Ciągnęła tak mocno, że prawie zerwała smycz. Otworzyłem bagażnik, a w twarz uderzył mnie podmuch odrażającego powietrza. Prawie zemdlałem od mieszanki okropnego smrodu i czystego szoku na widok tego, co zobaczyłem w bagażniku. Naliczyłem 7 worków na zwłoki, a z każdego na dole wystawała para stóp. Natychmiast wezwałem wsparcie przez radio. Usłyszałem w pobliżu dźwięk łamanej gałązki i Semi kompletnie oszalała. Wypuściłem smycz z ręki, a ona pobiegła w pole. Wyciągnąłem broń i podążyłem za dźwiękami jej szczekania, a łodygi uderzały mnie w twarz. Czułem się, jakby coś miało zaraz wyciągnąć rękę i mnie złapać. Zatrzymałem się, gdy już nie słyszałem szczekania Semi, ale kiedy się zatrzymałem, odgłosy ruchu nie ustały. Zdałem sobie sprawę, że słyszę ruch, ruch ze wszystkich stron. Nigdy w życiu nie czułem takiego strachu. Stałem nieruchomo, gdy ruch wokół mnie ustał, a potem znikąd poczułem, jak dwie ręce zaciskają mi się na gardle. Nie mogłem oddychać, nie mogłem walczyć, czułem, że umrę. A potem usłyszałem szczekanie Sami, a za nim krzyk duszącego mnie mężczyzny. Sami wgryzła się w jego nogę. Następna rzecz, którą zrobiłem, to coś, co do dziś kwestionuję, czy było właściwe. Odwróciłem się i pociągnąłem za spust, zabijając tego człowieka. Złapałem Sami za smycz i pobiegłem z powrotem do samochodu. Czułem, że ludzie nas śledzą. Udało mi się bezpiecznie dotrzeć do samochodu i odjechać ćwierć mili dalej. Nie zatrzymałem się, żeby zobaczyć, w którą stronę poszli. Nie stawiłem czoła. Uciekłem jak tchórz. O wiele bardziej dbałem o nasze życie niż o tę pracę. I powiem to samo dzisiaj, ale wciąż boli mnie świadomość, jak wielkim byłem tchórzem.
Wsparcie dotarło wkrótce, ale vana już nie było. Nie udało mi się nawet nagrać numeru rejestracyjnego na kamerze samochodowej ani go zapisać. To było w ciągu moich pierwszych kilku miesięcy w służbie, ale przez kolejne miesiące czułem się z tym absolutnie okropnie. Ja, ktoś, kto przysięgał chronić, pozwoliłem uciec vanowi pełnemu zabójców. Jeśli te opowieści zmroziły wam krew w żyłach, nie zapomnijcie dać łapki w górę, zasubskrybować kanał Cień Tajemnicy i udostępnić ten film znajomym. A może wy przeżyliście coś, czego nie da się racjonalnie wytłumaczyć? Podzielcie się swoimi przemyśleniami w komentarzach poniżej. Dziękujemy za oglądanie.